Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo gorąco na czterdziestej dziewiątej już edycji Krakowskiego Festiwalu Filmowego. Życzę wszystkiego dobrego i miłego pobytu w Krakowie.
Teraz przerwa.
Przerwa,
Jest przerwa, pan powie, że przerwa i no właśnie, i, i, i co dalej? Proszę, ile, ile było tych filmów? Rzeczywiście, bo państwo tam się pogubili trochę w tym. Jeszcze jest...
Znaczy no oczywiście zapraszamy po przerwie, bo po przerwie będą kolejne filmy i myślę, że warto je zobaczyć.
A po filmach, a po filmach lampka wina i rozmowa. A teraz jest krótka rzeczywiście, bo jest to za duży...
Teraz lampka.
Nie, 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 broń Boże, teraz nie, bo byście nie wrócili na salę. Nagrodę? Może to jest, taką nagrodę czasem się przyznaje na koniec życia, więc nie, nie wiem, czy to, <laughs> czy, czy to jest jakaś wróżba, ale mam nadzieję, że nie. Różne techniki używam i właściwie nie przywiązuję do tego wagi. Używam techniki takie, które są jakby funkcjonalne do, do tego, co chcę wyrazić, które, ale równocześnie szukam najłatwiejszych technik takich, żeby jak najszybciej zrobić. Nie zawsze się to udaje.
Do zobaczenia na pięćdziesiątym festiwalu.
Jestem wolontariuszem, pracuję na recepcji. Nie wiem, czy widzieliście w gazetce, jestem mózgiem tego festiwalu. Frekwencja, no z tego co słyszałem, to jest większa niż w zeszłym roku. Także rozwija się. Jak już dotrzemy do tej pięćdziesiątej rocznicy, to będzie, pewnie będzie już naprawdę no, masy, masy tutaj ludzi się po prostu zgromadzą w Krakowie.
Możemy też pomówić o jednym z filmów, które się pojawiły i który mi się podobał, jakby co.
Może porozmawiamy o filmie yy, yy, Wybraniec, ten film o mnichach. Yy, nie widział pan. No to może o filmie...
Berliński może.
A, ale ja go nie widziałem.
Jesteśmy wielkie kinomanki, jeszcze pani na świecie nie było, jakieśmy wielkie klasy, oglądaliśmy wielkich reżyserów. No teraz to już taka namiastka jest.
Ja jestem muzykiem, sam śpiewam, aranżuję, także to jest dla mnie w tych właśnie małych, krótkich filmach muzyka jest dominującą sprawą. Bo gdyby tak ochołocić te małe scenki, czy baletowe nawet, czy jakieś takie rodzajowe, bez muzyki, to właściwie one są takie troszeczkę niemrawe.
Bardzo mi się festiwal podobał, świetna, świetna sprawa. W przyszłym roku jest to pięćdziesiąty festiwal, więc może, może się sporo dziać.
Jakie plany za rok?
Za rok, no za rok spotykamy się tutaj na festiwalu.